On wciąż jest człowiekiem. Zobaczcie te oceny turystów. Trzeba wiedzieć, że zbudowana przeze mnie kolejka górska od szczytu do urwiska ma prawie 300 metrów pionowej wysokości. Jej długość przekracza 2000 metrów, a prędkość chwilowa może osiągnąć 300 km na godzinę. Obciążenie może przekroczyć 10 G. Normalnie przy obciążeniu powyżej 6,5 G życie przeciętnego człowieka jest zagrożone, a ci turyści zdają się być całkowicie zdrowi.
Jeszcze nikt nie umarł?
在这个新乐园中，游客们的评价这么坚决吗？再把铁轨加高，现在这么长的铁轨，瞬时速度都达到超音速了，还不错。游客不禁止言负面看法，看起来刚刚确实很保守。这些人不光没有被摔死，反而还清一色好评啊！他们都觉得体验感极好。难道说这一座我的游客都是不死之身？说呢，之前一个个都觉得没意思，原来真的也不怕死。那既然这样，咱可以完全放开想象呀。Tym razem ty tylko kup bilet, a adrenalina to już moja sprawa. Główną atrakcją jest ten smok. Aby zapewnić, że turyści w pełni doświadczą całego procesu, musimy także zaskoczyć ich czymś. Teraz przy wejściu budujemy luksusowy basen. Aby dostać się do parku rozrywki, trzeba najpierw skorzystać z parku wodnego.
Oczywiście, to jest używane do wejścia. A co do konkretnej funkcji, to się okaże później. Chcąc wejść do basenu, trzeba czekać w kolejce na zjeżdżalnię. Teraz nadchodzi najważniejsze. Na pierwszy rzut oka zjeżdżalnia wydaje się prowadzić do basenu, ale w rzeczywistości zabiera turystów do innego projektu. I to jest ta niespodzianka, o której mówiłem.
Zrobiłeś to dla mnie. Kiedy miejsca zostaną zapełnione, wagonik zanurzy się na chwilę w wodzie na dnie kanionu, aby zwiększyć ciśnienie przez nurkowanie. Dla niewielkiego ciała ma to powodować lekkie niedotlenienie, co przygotuje ich na wzrost adrenaliny. Następnie pojawi się wiele wirów kolejki górskiej. Chwilowa prędkość kolejki wraz z wcześniejszym ciśnieniem wody sprawi, że doświadczysz przyjemności nurkowania.
Je całkiem dobrze. Następnie odczujesz lęk przed śmiercią, wchodząc na górę ognia, dążąc do ekstremalnych temperatur. Słyszałeś, kiedy te bilety będą przecenione? Tętno turystów wzrosło. Jestem pewny, że cały park absolutnie nie otrzyma żadnej negatywnej recenzji.
Nie. Jak to się stało, że to wszystko stało się małą rzeką? Nie ma problemu. Skoro Fuji Station jest taka, to idziemy do ostatniej stacji. Od wejścia do parku po ceremonię pochówku, ten cały proces jest idealny, bez jednego złego komentarza.